Pewna kobieta opowiedziała kiedyś księdzu egzorcyście Stefanowi Rossetti swój sen, który uważała za demoniczny. Ludzie często mówią egzorcystom, że cierpią z powodu demonicznych snów, ale ksiądz Rossetti zawsze był nieco sceptyczny. Ale jeśli chodzi o sen tej kobiety, ten przykuł jego uwagę. Oto co kobieta powiedziała księdzu Rossettiemu o swoim śnie. Zeszłej nocy, jak zwykle, pokropiłam wodą święconą moje łóżko i pokój i zasnęłam. Kiedy spałam, poczułam dwie ciepłe istoty, które owinęły się wokół mnie. Jedna blisko mojego ramienia, a druga poniżej, w pobliżu talii. Sięgnęłam więc, by je poczuć. Miały ciepłe, miękkie futro i pomyślałam, jakie to słodkie, ale poszłam je od siebie odgonić, a one zatopiły swoje ostre zęby w moich ramionach i nie chciały puścić. Próbowałam krzyczeć, ale byłam taka słaba, więc próbowałam krzyczeć głośniej. A kiedy to zrobiłam, obudziłam się, a ich już nie było. To było przerażające. Nigdy nie miałam takiego snu i nie chcę kolejnego. Ksiądz egzorcysta powiedział, że wiele interesujących obrazów i emocji może pojawić się w naszych snach. Wielu lekarzy uważa, że sny są sposobem, w jaki nasze umysły przetwarzają wydarzenia i emocje z naszego życia. Umysł próbuje przeprowadzić nasze wewnętrzne konflikty i traumy, aby przenieść rozwiązanie i spokój, ponieważ takie sny mogą być pełne silnych emocji i przerażających obrazów, zwłaszcza gdy nasze życie zawiera strach, ból, bezsilność lub przemoc. Ale sen tej kobiety miał oznaki prawdziwego demonicznego spotkania. Po pierwsze, był to wyraźny sen z fabułą, a nie melanż obrazów. Po drugie, było to intensywne spotkanie, które żywo zapamiętała. Przy normalnych snach mamy tendencję do szybkiego zapominania, chyba że zostaną zapisane natychmiast po przebudzeniu. Po trzecie, działania demoniczne postaci były typowe dla tego, co rzeczywiście robią demony. W tym przypadku próbowali ją uwieść, aby myślała, że były ciepłe, miękkie i przyjazne, ale kiedy je odrzuciła, stały się okrutne, miały ostre zęby i odmówiły odejścia. Po czwarte, jej reakcją emocjonalną był silny strach. Powiedziała, że to było przerażające, co byłoby typową reakcją emocjonalną na atak demoniczny. Co jest szczególnie interesujące, że w jakiś sposób wiedziała, że powinna je odrzucić, mimo że czuła, że są ciepłe i miękkie. Prawdopodobnie przejrzała je na wylot. Pozbycie się demonów wymagało od niej trochę wysiłku, ale kiedy krzyczała głośniej, odeszły, więc jej odrzucenie demonicznego uwodzenia było silne i trwałe. Użycie wody święconej przed snem prawdopodobnie pomogło jej duchowo ochronić się przed tym demonicznym atakiem, mówi ksiądz Rossetti. Nie przypisuje demonicznej przyczyny każdemu snu, który może być brzydki i przerażający, ale ten sen spełnia kryteria prawdziwego spotkania ze złym. W rzeczywistości nie są to w ogóle sny, ale raczej duchowe spotkania, gdy śpimy, ale nawet w tak wrażliwym stanie Pan nas chroni. Jak mówi psalmista, gdy się położę, zasypiam spokojnie, bo Ty sam jeden, Panie, pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie. Ciekawe są także przypadki uczucia duszenia podczas snu. Pewien mężczyzna kiedyś zadzwonił do księdza Stefana Rossetti i powiedział, że jego dom był zaatakowany przez demony, ponieważ podczas snu czuł, jakby coś siedziało mu na klatce piersiowej i próbowało udusić. Więc mężczyzna instynktownie powiedział głośnym głosem: w imię Jezusa odejdź ode mnie. Powtórzył to kilka razy, aż demony w końcu odeszły. Wiele osób, które są atakowane przez demony, często mówi, że czasami są przez nie duszone, więc nie jest to tak naprawdę wyjątkowy incydent. Ale prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego demony duszą ludzi? Ksiądz Rossetti odpowiada, po pierwsze, jest to coś, co robią zwierzęta, które chwytają ofiarę za gardło, aby ją ujarzmić i zabić. Ale wiemy, że demony nie mogą zabijać ludzi. Mogą jednak dusić ludzi w pewnych ograniczonych okolicznościach. Demony zachowują się jak okrutne bestie i często są przedstawiane jako zwierzęta, więc duszą ludzi, aby spróbować ustanowić swoją władzę nad nimi, a także przestraszyć i zastraszyć ich. Ale bądźcie pewni, że Bóg nie pozwala demonom nas zabijać. Właściwą reakcją na coś takiego jest właśnie to, co zrobił ten mężczyzna, czyli nakazanie demonom w imieniu Jezusa, aby przestały, ponieważ wszyscy mamy władzę nad własnymi ciałami i możemy korzystać z tej władzy.
mówiąc demonom, aby odeszły i zostawiły nas w spokoju. Demony próbują ustanowić swoją kontrolę poprzez zastraszanie i strach. Dlatego musimy zawsze pamiętać, że Bóg czuwa nad nami i się nami opiekuje. Wzywajmy pomocy Boga, a strach i lęk miną, a przyjdzie Boży pokój i poczucie bezpieczeństwa. Oddajmy się teraz wspólnie Opatrzności Bożej. Boże mój, nie wiem, co mnie dzisiaj czeka. Tylko tyle wiem, że mnie nic nie spotka, czego byś Ty pierwej nie przewidział, nie dopuścił lub nie rozkazał od wieków. To mnie uspokaja. Uwielbiam Twoje odwieczne i niedościgłe wyroki. Skłaniam czoło, stojąc z jak największą pokorą przed obliczem Twoim. Wielbię miłość i dobroć Twoją ku mnie. Wszystko przyjmuję, ze wszystkiego złożę Ci ofiarę i połączę ją z ofiarą Jezusa Chrystusa, Zbawiciela mojego. Proszę Cię tylko w imię Jego i przez Jego nieskończone zasługi o cierpliwość w przeciwnościach moich i o zupełne posłuszeństwo woli Twojej we wszystkim. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.